Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek vloga Ten Typ Podróży. W tym momencie robię moją ulubioną rzecz, czyli pakowanie się. Żartuję, nienawidzę tego robić, jest to nieznośne. Ostatnio robimy tego bardzo, bardzo dużo. Tak z garderoby została nam mi tak naprawdę jedna koszulka, ta, jedna biała koszula. Jesteśmy w dupie z praniem, bo jak byliśmy na północy, to ciągle padało, bo chcieliśmy w sumie sami sobie robić pranie na bieżąco, no ale padało. No dzisiaj po prostu zabieram was do pralni. Ale to dopiero wieczorem. Nienawidzę się pakować. Naprawdę, jestem tak do dupy teraz zapakowany, że już nie mogę doczekać się, aż to wszystko wypakuję. Może tylko dzwoneczek jeszcze włączyć i robić shame. Shame. To jest spacer wstydu, k***a. Wstydu dla tych, co potrafią się pakować. A ja potrafię się pakować.
Mati, jak tam samopoczucie?
W tym momencie jesteśmy pod bramą, taką jedną z ważniejszych bram <laughs> w Chiang Mai. Tak jak wczoraj mówiłem, nie wiem czy wczoraj mówiłem, ale powtórzę. Całe stare miasto, czyli ten kwadrat, był kiedyś otoczony murem. A dlaczego? My znajdujemy się bardzo, bardzo blisko Birmy, a Tajowie kiedyś z Birmą nie byli dość bliskimi ziomkami i mieli wojny po prostu. To oczywiście już tych murów obronnych nie ma, zostały tylko pozostałości, są tylko w niektórych miejscach, ale całe to miasto stare było otoczone wielkim, grubym murem. Zatrzymaliśmy się przy drodze, jak tutaj szliśmy, zapytać o bilety do Muay Thai i tak sobie z panem zaczęliśmy rozmawiać o Chiang Mai i w ogóle. On zapytał, co robimy. Powiedzieliśmy, że idziemy do świątyni, znaczy idziemy na masaż do świątyni i szukamy czegoś do jedzenia. A on powiedział, że o tutaj za płotem jest zupa za 20, w świątyni zupa za 20 batów. Mówimy, no dobra, no to chodźmy sprawdzić, nie? Idziemy znowu na żywioł. No i faktycznie <laughs> jest normalnie zupa za 20 batów. I widzę, że tutaj sami lokalsi siedzą.
Mnie w tych kulkach najbardziej przeraża, że nie wiem, z czego to jest. Ogólnie w naszych parówkach nie wiemy, co już czasami jemy. A tutaj oni naprawdę żadnego mięsa nie marnują. I obstawiam, że mięso dzielone mechanicznie, no to to jest w każdej takim czymś. A spróbuj, jak ja sobie przyprawiłem. Teraz jest 100 razy lepsza.
Mhm. Wyjadać sam makaron.
Tutaj nie wiem, co to jest za mięso, ale smakuje jak wątróbka.
Już mam samą zieleninę.
A ta zielenina jest akurat dobra.
Kolendry jest dużo.
Aha, dlatego <laughs> mówię, że jest dobra.
No. Ogólnie ja nie lubię kolendry, ale tutaj jest jej tyle, że już powoli się przełamuje. Ale tak jak na przykład w tej zupie, kolendra tu strasznie przebija. Więc dla mnie tłumacz.
Jak sobie doprawiłem po swojemu, troszkę. <clears throat> Ona była taka strasznie... Nie wiem, jak to powiedzieć. Ciężka ta zupa była. A teraz jak dodałem sobie trochę pikantności, to naprawdę pyszna. No i zupa za dwie dychy. Zajebiście.
Właśnie mamie wysyłam.
Ogólnie w Azji często jest tak, że dostaje się... Oni nie gotują tych zup takich już gotowych do jedzenia, tylko w restauracjach często jest tak po prostu, że dostaje się właśnie taką zupę i ma się pełno przypraw i sobie według własnych preferencji można dodać pikantności, kwaśności, słoności.
To jest fajne.
To jest spoko. Ja na przykład wolę trochę bardziej pikantne, Żania mniej woli pikantne. No i to jest spoko, bo ja sobie chcę bardziej popikantnić, to sobie daję po prostu papryki.
No.
Chili.
Mam takie wrażenie w ogóle, że ludzie tu nie są tak, znaczy ogólnie nie spotkałam się z tak natrętnymi ludźmi w Tajlandii. Póki co to wszędzie jakoś to tak szło, że na przykład wołali o tuk-tuka, mówiliśmy nie i okej. Ale tutaj to mam wrażenie, że to jest takie, w ogóle nie są nachalni tak. Nie wiem, czy też masz takie wrażenie?
Nie wiem. <laughs> Ja wiem dalej. Ty mówisz do widzów.
Z tobą rozmawiam.
Mów do babci. Cześć babciu.
Za dużo tych Czesiów.
Ogólnie mają ludzie niektórzy ból dupy, że nie dostali pozdrowień. Także pozdrawiam wszystkich, którzy to oglądają. Ciebie, Kacpi, też. I ostatnio nie pozdrowiliśmy tatów, także pozdrawiamy Sławka tatę i Andrzeja tatę.
Podpunkt został odhaczony. Zjedliśmy i to za pół darmo tak naprawdę. Za tą butelkę Pepsi zapłaciliśmy tyle, co za tą zupę.
Foot masaż 150.
No i ja mogę tutaj przyjść. A tutaj też pan właśnie nam polecił, tamten pan tam z ulicy, polecił, żebyśmy tu weszli na masaż za 150. No i już po masażu. Za bardzo tam nie chciałem nagrywać, bo to miejsce nie jest takim typowym miejscem do masażu. Tylko tutaj to są masażyści z misją, że tak to powiem. Te masaże też przez to są takie tanie, bo ich główną ideą jest to, żeby każdego było stać na masaż. I ideą takich miejsc właśnie tutaj jest w tych kompleksach świątynnych często jest tak, że właśnie można znaleźć tanie masaże. Widzieliśmy nawet wczoraj za 130, za ten akurat zapłaciliśmy 150.
Już od 120 widziałam.
No, nawet Żanka mówi, że nawet widziała od 120. Tak dla porównania masaże tak średnio są po 300, po 250, czyli już o praktycznie ponad 100 batów mniej można za taki masaż zapłacić. Fajna opcja. Z masażem stóp to jest tak, że zazwyczaj jak idziecie na masaż stóp, masują wam stopy tak średnio 25 minut jedną stopę i ostatnie 10 minut zazwyczaj jeszcze wam schodzi się z fotela, siada się na takim małym taboreciku i oni jeszcze plecy ci masują. I ogólnie ta pani tutaj, no to strasznie delikatnie mi robiła stopy, praktycznie nic nie czułem. Było to przyjemne, ale lubię, jak jest troszeczkę moc. Ale jak ona mi się zabrała za plecy, jak ona zaczęła mi łokciami wbijać tutaj w tym miejscu, to czułem praktycznie jakby włókno, jak włókna mięśniowe mi po prostu <laughs> przeskakiwały, no tak mi wbijała, tak cholernie to bolało. Jak stwierdziłem, dobra, ja się wtedy spinałem jeszcze bardziej, jak ona mi wbijała, ale jak rozluźniłem się, to aż tak już nie bolało i nawet to było przyjemne.
Musisz iść na tajski masaż. Ja ostatnio byłam, poprosiłam, żeby mi zrobili lekki i było ok. Tutaj mam wrażenie, bo to nie jest turystyczne miejsce, więc przychodzą tu...
Nie jest turystyczny masaż, o.
Tak. Nie przychodzą tutaj sami turyści, tylko są tam Tajowie. I właśnie boję się tego, że oni są przyzwyczajeni do mocnego i będzie mocne, ale chcę spróbować przy takiej świątyni.
No, spoko. Musimy przestać gadać o pogodzie, bo gdy tylko zaczynamy rozmawiać o pogodzie i mówimy, że jest ładna, to robi się brzydka.
No i witamy na Chinatown. Powiem, że wygląda słabo. Widziałem lepsze Chinatown w swoim życiu. Chociażby nawet te w Londynie jest lepsze. Ale my idziemy na targ owoców. W całej Tajlandii znajdziecie bardzo dużo sklepów ze złotem. Ale jest od groma tych sklepów, serio. I się zacząłem zastanawiać, dlaczego tak jest. I odpowiedź jest następująca. Tajowie po pierwsze kochają złoto. Jest to jakby ich część kultury. No i ogólnie, no wiadomo, oni obdarowują się złotem na różne okazje, jak się rodzi dziecko, jak jest wesele, daje się je na urodziny. No i po prostu, o, nawet tutaj <laughs> wchodzę w kolejną alejkę i są kolejne sklepy ze złotem. I Tajowie bardzo nieufnie kiedyś podchodzili do pieniądza papierowego i niechętnie trzymali pieniądze, no swoje jakby oszczędności w bankach i gromadzili po prostu je w złocie. Na złocie w Tajlandii też za bardzo nie można stracić, bo maksymalnie co można stracić to 5%, kiedy na przykład sprzedaje się z powrotem złoto do sklepu i złoto jest bardzo tutaj obracane. I w ogóle mimochodem weszliśmy w taki supermarket. Jednak nie jest takie złe ten Chinatown. Ja wam powiem, że w Tajlandii naprawdę je się te robaki tak na co dzień. To nie jest tak, że to jest zrobione pod turystów, nie. Byliśmy w Udon Thani, gdzie jest w ogóle nieturystycznie. Te robaki normalnie tam na stoisku byli i Tajowie je kupowali. I tutaj tak samo widzę, że te robaki są zapakowane w pudełka. Mega mi się podoba w tym Chiang Mai. Taki mały Bangkok. I bardziej na chillu. Nie wiem, czy wiecie, ale w Bangkoku mieszka 5,5 miliona ludzi. I to jest największe miasto w Tajlandii. I drugie największe miasto w Tajlandii posiada tylko 250 tysięcy mieszkańców. Chiang Mai jest na 8. miejscu i mieszka w nim 130 tysięcy ludzi. I co jest najśmieszniejsze, byliśmy w Udon Thani. I Udon Thani ma 150 tysięcy chyba. I Surat Thani, w którym też byliśmy jeszcze wcześniej, też około tam 100 paru tysięcy. Także te miasta w Tajlandii są bardzo, bardzo niezaludnione i dużo ludzi mieszka po prostu wokół. A sama Tajlandia ma 70 milionów mieszkańców, 69 kropka coś tam.
Mieliśmy iść na market owoców, ale było jakoś tam mało owoców. Zrobiła mnie wciula, bo to są same warzywa. Chociaż nie, pewnie znajdziemy jeszcze te owoce. Ale można znaleźć warzywa wszelakiej maści. Wow. Nawet nie wiem, co to jest. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że w tajskiej kuchni używa się aż tyle rodzajów grzybów. Ja myślałem, że tylko w kuchni chińskiej tak używałem <clears throat> grzybów. Oni mają tutaj takie zioła i taką zieleninę, że w większości tak naprawdę nie znam. Tam widziałem Morning Glory, nie wiem, jak to się po polsku nazywa. Widziałem kolendrę, widziałem cebulę, dymkę, widziałem tą taką długą fasolę. Tego nie wiem, tego nie wiem, tego nie wiem, tego nie wiem, tego nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Jedyne, co tu widzę, tutaj widzę za panią miętę. To było moje marzenie, żeby znaleźć kiedykolwiek taki market. Serio. To jest market. Czy ja się czuję tutaj jak na wycieczce szkolnej? Ja nie wiem, co ja chcę powiedzieć. Ja jestem chyba tak dzisiaj szczęśliwy, że nie potrafię dobrze się wysłowić. Nie wiem, czy wiecie, ale tak wyglądały kiedyś oryginalnie bakłażany. Z angielskiego bakłażan to jest po prostu eggplant, no i to przypomina jajko, no i stąd ta nazwa. Ta sterta arbuzów wygląda jak taka sterta, w którą zaraz ktoś ma wjechać jakimś tuk-tukiem albo tym w trakcie sceny ucieczki <laughs> z filmu akcji, co nie? Tutaj mamy liście bananowca, które używa się po prostu jako takiego naturalnego opakowania. No i w restauracjach też używają tego jako ozdoby. Kładzie się to na talerz i na talerz idzie liść i na liść idzie jedzenie. No i wiadomo, nadaje to fajnego wyglądu potrawie.
Papaja, która jest jeszcze niedojrzała. I właśnie oni z takiej zielonej, niedojrzałej papai robią tą papaja salad. Oni ją tak szatkują i z niej wychodzą takie malutkie, wąskie paseczki. No i oni używają tego jako dodatku do sałatki. Ciekawe.
Ej, ten
<laughs> Także to był market warzywny, jednak nie owocowy. Ale spokojnie, na pewno jeszcze raz będę chciał wam pokazać owoce. O, patrzcie, patrzcie. Ale ananasów. Przepraszam, ale jestem beznadziejny w wymawianiu nazw. I w tym momencie idziemy ulicą otą. I słynie ona z tego, że jest na niej pełno domków z drewna jakiego?
tekowego.
Tylko pytanie, czy to jest drewno tekowe. Żaneta nam odpowie.
Drewno tekowe to tu będzie ramka.
Stwierdziliśmy, że jednak nie idziemy oddać pranie, znaczy nie idziemy sobie zrobić prania w pralni, tylko po prostu przekalkulowaliśmy to w głowie i stwierdziliśmy, że...
Po prostu za dużo tego mieliśmy i nie mielibyśmy gdzie tego wysuszyć.
Znaczy, ogólnie musielibyśmy rozdzielić już dwa prania na czarne i białe. I to już by nas kosztowało 120 batów, plus jeszcze suszenie, to prawie już wyszłoby nas 200 i plus jeszcze tyle czasu, ile to by zajęło, to po prostu nie kalkulowało nam się, więc tutaj koło nas babeczka, zważyliśmy, wyszło 260 i mamy do odebrania jutro pranie.
260 bat.
260 batów, tak. 260 batów i jutro będzie wszystko gotowe, więc to tyle. <laughs> Miał być odcinek z pralni, a był dzisiaj bardzo chaotyczny odcinek, no ale wybaczcie, tak jak mówię, <laughs> nie wszystkie odcinki zawsze będą <laughs> tematyczne, niektóre będą chaotyczne. No i jesteśmy pod naszym domkiem. Trochę te pranie dzisiaj zaniedbaliśmy też właśnie przez to, że chciałem vloga skończyć, szybko montować. A teraz idę spać. Dobranoc wam życzę.